Witajcie byki w horoskopie na najbliższe 2 tygodnie, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, o miłość. Pierwszy rząd, zaraz zobaczymy, co się może u Was zadziać. I mamy tutaj ósemkę monet, mamy tutaj rycerza buław i arcykapłankę. Czyli tak, na początku ta ósemka monet mówi mi o tym, że nie za dużo się zadzieje, że to jest jakby taki czas czekania, czas analizowania tego, co się działo w przeszłości. Czekacie, czekacie, ale z drugiej strony serce rwie do działania. Co mi się tutaj pokazało poprzez tego rycerza buław. Takie będziecie czuć takie rozedrganie emocjonalne. Z jednej strony poczekaj, z drugiej strony działaj. I tak, przechodzicie być może do tego działania i nagle to, co wy tutaj zrobicie, sprawia, że na jaw wychodzą jakieś takie tajemnice, coś takiego ukrywanego. Bo tutaj to widzę w tej arcykapłance. Czyli tak, długo, długo nic, potem zamieszanie energetyczne, może jakiś wyjazd, może gdzieś wyjedziecie i się tam tego dowiecie i wyjście na jaw jakiejś tajemnicy. Inna droga interpretacji, można widzieć w tej karcie rycerza buław osobę po prostu, to jest karta osobowa, czyli długo czekamy na coś, teoretycznie nic się nie dzieje, pojawia się szybko z takim impetem osoba pokazana właśnie w tej karcie rycerza buław i być może to sprawi, że przynajmniej przez jakiś czas wy nie będziecie chcieli tak jakby wychodzić z tą relacją z ukrycia. Może to sprawi właśnie, że wy będziecie chcieli dalej trwać w takiej relacji ukrywanej. To może być również wyjazd z jakąś osobą i nie będziecie się chcieli przyznać, gdzie jedziecie albo z kim jedziecie. Tutaj te 2 tygodnie będą, na pewno jakaś tajemnica się pojawi, albo rozwiązanie tej tajemnicy. W ten sposób widziałabym ten układ kart. Czego ma Was to nauczyć? Czwórka buław, czyli karta domu, szóstka monet i rycerz monet.
Tutaj widzę, jeśli już się ta tajemnica, jeśli ta tajemnica wyjdzie na jaw, to tutaj pojawił się rycerz monet. Mam wrażenie, że ta wiadomość, ta sytuacja powinna Was nauczyć tego, aby zachowywać się w taki sposób opanowany, nawet jeżeli coś wyprowadzi Was z równowagi. Może zaproponować swoją pomoc. Popatrzcie na tę kartę szóstki monet. Ten człowiek wyciąga dłoń, proponuje coś i jest taki stonowany, bo tutaj ma wagę. Może to wy poproście kogoś o pomoc w związku z tą sytuacją. Może kogoś z domowników, ale na pewno zachowajcie się w tej tajemnicy, zachowajcie się w tej sytuacji w taki sposób stonowany, w taki... Jest takie powiedzenie i to Antoni Słonimski zawsze powtarzał, jeżeli nie wiesz, jak się zachowywać, to się zachowuj, na wszelki wypadek zachowuj się przyzwoicie. I ja właśnie zawsze jak mam jakieś wątpliwości, to w tej karcie Rycerza Monet widzę coś takiego, czyli nawet jeżeli coś Was wyprowadzi z równowagi, to starajcie się w ciągu tych 2 tygodni zachowywać w sposób przyzwoity, porządnie, tak. Bo tutaj są monety, czyli takie uziemiające energie. No i oczywiście idźcie w stronę domu. Idźcie w stronę domu. I co zrobić? Trójka monet, giermek monet, paź monet i piątka buław. Tutaj mówię o stonowaniu, a tutaj jest walka mi się pojawiła. Ha! <laughs> Walczcie, walczcie przyzwoicie. <laughs> Nie stosujcie niedozwolonych chwytów. Może tak bym powiedziała. Wiecie co? Tak mi się wydaje, że tutaj chyba jest taka rada dla Was, co robić. Nawet jeżeli nie będziecie się czuć biegli, los Was w ciągu tych 2 tygodni postawi przed takimi nowymi sytuacjami, przed nowym doświadczeniem, to starajcie się to przeforsować i tak jakby bądźcie pewni swojego zdania, walczcie o to. Nawet jeżeli czujecie, że dopiero raczkujecie w sztuce na przykład walki o swoje zdanie, w sztuce zachowywania się przyzwoicie, jeżeli staniecie przed taką trudną sytuacją. Tak bym właśnie to widziała. Dosyć taka energetyka jest tutaj taka, która idzie troszeczkę w stronę intuicji, takiego czy magii. No dosyć ta energetyka będzie dla Was niepokojąca, przez co tutaj mi mówi ta kapłanka, ale wy nawet jeżeli czujecie się nie do końca biegli w tej sytuacji, to zawalczcie po prostu. Zawalczcie, ale tak mądrze zawalczcie. Okej. No to trzymajcie się, kochani.